Sprzedałem wszystkie swoje motocykle. No prawie, bo zostawiłem Himalayana. Natomiast Royal Enfield Bullet 350, BMW R1100R i nawet moja wspaniała Jawa 638 z wózkiem bocznym, świeżutko po remoncie, te motocykle zostały sprzedane. Witajcie. A więc stało się. Sprzedałem swoje motocykle. Zostawiłem mojego ukochanego Himalayana, czyli motocykl, który najbardziej lubię ze wszystkich motocykli, jakimi do tej pory jeździłem i jeździ mi się nim najwygodniej. Także Himalayan został u mnie w garażu, ale sprzedałem pozostałe motocykle. Czyli najnowszy zakup BMW R1100R, wspaniały motocykl, który naprawdę dawał mi masę frajdy. Fajnie się nim jeździło. Był bardzo ciekawy wizualnie i technologicznie. Wizualnie, bo on był tak brzydki, że aż piękny. Technicznie był naprawdę świetnie dopracowany. W ogóle uważam, że ten model jest bardzo niedoceniany. Wszyscy się ekscytują GS-ami, ekscytują się RS, na przykład tymi zabudowanymi RT też modelami, a jakoś tak mało zwolenników i miłośników było R-ki, a niesłusznie. Te motocykle naprawdę są super. Nawet dzisiaj się świetnie nimi jeździ. I ja byłem bardzo zadowolony, bo lubiłem ten motocykl, a mimo to zdecydowałem się go sprzedać. Sprzedałem też Enfielda 350. O tym wspominałem w którymś z poprzednich filmów, że będę chciał go sprzedać najprawdopodobniej. I chociaż po nakręceniu tego filmu przejechałem się nim jeszcze kilka razy i zacząłem się przyzwyczajać do tej innej zmiany biegów, zacząłem się przyzwyczajać do jego charakterystyki i już prawie myślałem, że jednak go może zostawię, bo był bardzo ładny, bardzo mi się podobał, był wygodny, przyjemny, miał ten taki retro sznyt, a jednak nie został. No i moja Jawa, moja wspaniała Jawa 638 z wózkiem bocznym Velorex, świeżutko po generalnym remoncie, która była w stanie w pewnym sensie, pod pewnymi względami lepszym niż gdy opuszczała fabrykę.
i z której byłem bardzo dumny i przede wszystkim z którą wiążą się bardzo fajne wspomnienia moje, bo naprawdę przejechałem na tym motocyklu kilka rajdów, przejechałem masę kilometrów w terenie, nigdy mnie nie zawiodła, zawsze dawała super frajdę. Zawsze miałem ogromną przyjemność też taką, no może trochę <laughs> niezłośliwą, kiedy w terenie jeżdżąc z kolegami, którzy jeździli na ruskich motocyklach, te ruski gdzieś tam grzęzły, nie dawały rady, zakopywały się, a Jawa przejeżdżała bez problemu. Masę, masę naprawdę fajnej zabawy. I nigdy nie myślałem, że ten motocykl będę sprzedawał, a jednak go sprzedałem. Dlaczego? Po prostu nadszedł ten moment, gdzie po raz kolejny przewartościowałem swoje potrzeby motocyklowe, bo to tak jest. Wydaje mi się, że każdy z nas tak ma, że co jakiś czas ten nasz motocyklizm się zmienia. W jakiś sposób rozbudowuje się, modyfikuje, dopasowuje do doświadczeń, prawda? No cały czas gdzieś czegoś szukamy. Szukamy tego w motocyklach, co nas w nich najbardziej kręci. Dla jednych są to na przykład inne motocykle, czyli zmieniają motocykle z wolnych na szybkie, z szybkich na wolne, z nowych na stare, ze starych na nowe, z czerwonych na czarne, dowolnie. Inni znowu idą w coraz to dalsze podróże, w szukanie wrażeń, zwiedzają Polskę, Europę, świat. Jeszcze inni przestawiają się na szybsze motocykle, na przykład na torze zaczynają walczyć o ścinanie kolejnych sekund, prawda, z okrążeń. No, każdy z nas ma jakieś swoje inne spojrzenie na motocyklizm, a moje jakoś tak rosło jak apetyt w miarę jedzenia przysłowiowy i w pewnym momencie doszło do takiego punktu, no nie powiem, że krytycznego, bo to jest złe słowo, do takiego punktu nasycenia, po którym tym punkcie już mam takie poczucie, że już kurczę nie muszę robić nic, czego nie chcę. Nie muszę robić nic, żeby komukolwiek coś udowadniać. Nie muszę z nikim współzawodniczyć w tym, jaki mam motocykl, co ja nim zwiedzę, gdzie ja nim dojadę i tak dalej. Nagle zrozumiałem, dotarło do mnie już tak z pełną stanowczością, że nie kręci mnie już w ogóle to, co mnie kręciło jeszcze parę ładnych lat temu. Mam masę kolegów, którzy bardzo lubią jeździć motocyklami na wyprawy dalekie, po kilka dni, kilkanaście dni, zwiedzają cały świat. I jeszcze jakiś czas temu miałem takie wyrzuty sumienia trochę, oczywiście do których się nie przyznawałem, że kurczę, no trochę tak głupio, bo oni tak jeżdżą, a ja tak kurde, no nie jeżdżę, no może też gdzieś bym się wybrał. No nie, nie wybrałbym się. Nie wybrałbym się, bo mnie to nie kręci. Znaczy, owszem, ja bardzo lubię podróże dalsze, ale samochodem. Motocyklem już nie. 2 dekady temu na myśl o tym, że wsiadam na motocykl, biorę plecak, będę spał gdzieś w głuszy, w dziczy, przy ognisku, nie będę się mył przez tydzień tak całościowo, tylko tam, prawda, ręce, twarz, chyba że jakaś rzeka będzie i będzie ciepło, to się w niej przekąpię, no to czułem ekscytację. W tej chwili coś takiego zrobiłbym chyba za karę. Ktoś by mnie musiał zmusić do tego. I nawet rajdy, na które jeździłem Jawą czy Enfieldem, no już też jakoś tak przestały mnie kręcić. Już nie ma w nich nic nowego. Po prostu nie sprawiają już takiej przyjemności jak kiedyś, a więc mija się to z celem, żeby w ogóle myśleć, żeby trzymać na przykład motocykl tylko po to, żeby raz czy dwa razy w roku pojechać na jakiś taki rajd. No to jest bez sensu po prostu. Doszedłem do takiego etapu, w którym moja pasja motocyklowa, mój motocyklizm wygląda już troszkę po dziadkowemu, że tak żartobliwie powiem, ale no w pewien <laughs> sposób tak jest. Po prostu w tej chwili to, czego ja potrzebuję od motocykli, to jest możliwość wyskoczenia sobie raz na jakiś czas, nawet na godzinę, dwie, cztery w teren, albo pojeździć jakimiś takimi bocznymi drogami przez jakieś małe miejscowości, gdzie i tu, i tu będzie cisza, spokój, będę mógł się zresetować. No i oczywiście okazjonalnie wyskoczyć sobie, powiedzmy, ze znajomymi gdzieś tam w jakąś traskę, no bo to nie mówię, że raz na jakiś czas, powiedzmy, cały dzień w siodle, to nie jest dobry pomysł. Jak najbardziej jest to dobry pomysł, ale wtedy, kiedy mam na to ochotę, a nie kiedy muszę na przykład, czy kiedy czuję, że powinienem. Nie, nie powinienem.
Dlatego właśnie doszedłem do wniosku, że nie ma sensu trzymać tylu motocykli. Owszem, ja wiem, nie jedna osoba się ze mną nie zgodzi, no bo przecież stoją te motocykle, nie przeszkadzają mnie, to nie jest żaden problem. No, tylko no, dla mnie to nie do końca, bo ja nie lubię mieć motocykli, którymi nie jeżdżę. Rozumiem ideę kolekcjonowania na przykład, ale to mnie nie kręci. Nie kręci mnie, żeby mieć pojazd, który tylko stoi i ja się mogę na niego patrzeć. Ewentualnie pojazd, którym ja się przejadę raz na rok. No nie, to nie kręci mnie. Dlatego właśnie doszedłem do wniosku, że najlepiej będzie, kiedy będę miał jeden motocykl do jazdy offroadowej, czyli mojego ukochanego Himalayana, i jeden motocykl do jazdy szosowej, do takiej spokojnej szosowej jazdy. Znaczy, może inaczej, do takiej jazdy, taki, który pozwoli mi i jeździć sobie spokojnie bocznymi drogami po szosie, rekreacyjnie, odpoczywając przy tym, resetując się, no i od czasu do czasu właśnie wyskoczyć sobie na przykład w jakąś trasę i też na przykład na autostradę bez żadnych tam jakichś problemów. I do tego celu pierwotnie planowałem zostawić BMW, bo naprawdę mi się super nim jeździło, ale jednak doszedłem do wniosku, że nie. Że skoro doszedłem już do tego etapu, że tak postrzegam motocyklizm i pasję motocyklową, to może to też jest dobry moment, kiedy wprowadzam takie zmiany sobie w garażu, żeby w pewien sposób zamknąć taki cykl życia motocyklisty, albo może nawet nie tyle, że zamknąć, bo to jest złe określenie, dopełnić pewien cykl życia motocyklisty i kupić sobie taki motocykl, jaki kiedyś rozpalał moje serce. Zresztą nie tylko moje. No nie powiem, nie zaryzykuję stwierdzenia, że wszystkich z mojego pokolenia, ale na pewno wielu.
Kiedy miałem naście lat, miałem pokój wytapetowany plakatami motocykli. No i na największym z tych plakatów był motocykl, który wtedy potrafił mi się śnić po nocach. Całkowicie dla mnie wtedy nieosiągalny. Dziś już tak, dziś już po tylu latach taki motocykl jest jak najbardziej dla mnie osiągalny. No może nie nowy, ale właśnie taki z tamtych lat, taki, który miałem na plakacie, to teraz mogłem go sobie kupić i doszedłem do wniosku, że to właśnie zrobię. Że spełnię to takie młodzieńcze marzenie, tą taką młodzieńczą fantazję o posiadaniu takiego motocykla ikonicznego, przereklamowanego oczywiście jak najbardziej, miętolonego strasznie przez popkulturę, przez marketing, przez wszystko, ale mimo wszystko fajnego. Takiego, którego widok sprawia mi frajdę i za którym zawsze się, kurczę, obejrzę. Pomimo tego, że ja dobrze wiem, że ten motocykl nie jeździ najlepiej, że nie jest najlepszy technologicznie, że jest po prostu marketingowo przesadzony, ale to nic, bo to jest motocykl, którego plakat miałem przed sobą każdego dnia, kiedy zasypiałem, kiedy się budziłem i na który patrzyłem przez wiele, wiele lat, wyobrażając sobie, jakby to było nim jeździć. A więc motocykl taki, który no, chyba fajnie w pewnym momencie jednak mieć. No i tak też się stało, tak też właśnie zrobiłem. Sprzedałem 3 motocykle, a w ich miejsce pojawił się Harley Davidson Heritage Classic, no tu akurat z 2002 roku. No ja miałem plakat z motocyklem z lat 90., no już nie pamiętam z którego rocznika, no ale tu akurat mi się trafił egzemplarz z 2002 roku, który urzekł mnie, znaczy ja się w nim zakochałem, jak go tylko zobaczyłem. Przeglądałem masę, masę ogłoszeń z tymi motocyklami, z różnymi, różne brałem pod uwagę. Natomiast ten przykuł mój wzrok od razu i no, serce mi zabiło mocniej.
Serce mi zabiło mocniej. Podejrzewam, że większość z Was wie, o co chodzi, że w tym momencie, kiedy coś tak na nas zadziała, to już nie do końca racjonalnie patrzymy. To już wtedy to jest ten motocykl, to jest właśnie ten motocykl. No ale powiem, tutaj muszę się przyznać, że to był, wydaje mi się, strzał w dziesiątkę, bo tych motocykli jest w tej chwili bardzo dużo na rynku, bo bardzo dużo jest ściąganych ze Stanów w tej chwili, ale kurczę, jak na tyle, na ile się zacząłem orientować w temacie, to jest tyle min, że po prostu aż szkoda gadać. Motocykl, który pięknie wygląda na przykład, a no i człowiek myśli o tym, kurde, no może sobie go kupi, jest dobry cenowo, ma nie taki duży przebieg, bo tam powiedzmy na przykład 30-40 tysięcy mil, no i wygląda wszystko spoko, ale po sprawdzeniu okazuje się, że na przykład w Stanach był sprzedany z uszkodzeniem ramy. No i inne tego typu historie. No kto kiedykolwiek szukał motocykla sprowadzonego, to wie, że no, to już się w cyrku nie śmieje po prostu. No i tu rzeczywiście takich motocykli na rynku jest masa, które no nie wiadomo, co się kupuje. Kupuje się po prostu kota w worku. A mnie się udało kupić Harley'a z 2002 roku, który został kupiony w polskim salonie i przede mną miał tylko jednego właściciela. I ma najechane niecałe 20 tysięcy kilometrów. No, myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Tu jest silnik Twin Cam 88, o którym krążą różne opinie, ale po takim bliższym zapoznaniu się z tematem, po rozmowach ze znajomymi też ze Stanów, którzy takimi motocyklami jeździli bądź jeżdżą, okazało się, że nie ma się czego bać. Tak naprawdę, no zresztą też wielu ludzi już w Polsce też powtarza, że zła sława tych silników wzięła się stąd, że na nasz rynek bardzo często trafiały motocykle z przekręcanymi przebiegami.
Więc po prostu były jeżdżone i nieserwisowane wtedy, kiedy powinny być serwisowane przy określonych przebiegach, co doprowadzało po prostu do mniejszych bądź większych awarii i stąd taka właśnie zła fama o nich krąży. Natomiast każda z tych osób, z którymi rozmawiałem, która miała doświadczenia jakieś dłuższe z tymi silnikami, twierdziła, że jeżeli te silniki są serwisowane należycie, to są nie do zajechania. A poza tym są bardzo proste konstrukcyjnie, można je spokojnie samemu serwisować, jeżeli ma się jakieś podstawową wiedzę mechaniczną. Także naprawdę jest to fajny, fajny silnik. I mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że tutaj się to potwierdzi, że przy dobrym serwisowaniu, że ten silnik rzeczywiście będzie bardzo wdzięczny i będzie bardzo, bardzo długo służył. Ale to pokaże czas. W każdym razie przedstawiam Wam takie moje małe spełnienie młodzieńczego marzenia, czyli stary Harley Davidson. No stary, już 22-letni, niech będzie, że stary, który, kurczę, no powiem szczerze, że tak, że już po tym, kiedy go już odszczurzyłem, bo on przez ostatnie 3 lata stał, myłem go, wyczyściłem, wymieniłem wszystkie eksploatacyjne rzeczy, które należało wymienić i zacząłem nim jeździć, to muszę powiedzieć, że tak, że to jest dokładnie to, o co w tym momencie, na tym etapie mojej pasji motocyklowej chodziło. I nie ma dla mnie znaczenia to, co ktokolwiek uważa na temat Harley. A ja też się zaliczam do ludzi, którzy przez wiele lat śmiali się po prostu z Harley i Harley'owców, jako właśnie z ludzi, którzy wpadają w łapy marketingu.
Dziś nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Tak samo jak nie ma dla mnie znaczenia to, że mam motocykl pomalowany w płomienie, co nie jedna osoba powiedziała, że to jest kurczę, dzisiaj w naszych czasach to jest wieśniackie, bo kto dzisiaj maluje motocykl w płomienie. Nie interesuje mnie to. Dla mnie jest to motocykl, na który ja patrzę i się uśmiecham. Na który siadam, odpalam silnik i kurde czuję satysfakcję i którym ruszam, jadę i czuję się jak dzieciak, jak tamten dzieciak sprzed wielu lat, który patrzył na plakat i wyobrażał sobie, jakby to było jechać tym motocyklem i jadąc nim w wyobraźni się cieszył. To ja się tak dzisiaj cieszę, tylko już nie w wyobraźni, tylko cieszę się po prostu jadąc sobie tym motocyklem normalnie po ulicy, z tą świadomością, że tak, kurczę, mam Harley'a i jest okej. Tak, to jest mój Harley. To jest mój Harley Davidson. Motocykl, o jakim kiedyś marzyłem i teraz mam. I nic więcej nie ma znaczenia tak naprawdę. Jest jaki jest. Ale kurde, fajnie się nim jeździ. Naprawdę. Mam ogromną frajdę. I myślę, że to o to chodzi. Nie liczy się, czym jeździmy, jakim motocyklem, o jakiej pojemności, z jakimi prędkościami i gdzie jeździmy. To wszystko nie ma znaczenia. Że tak naprawdę liczy się tylko jedna, jedyna rzecz. Żeby jazda motocyklem i sam motocykl, żeby dawał nam frajdę. Jeżeli daje nam frajdę, to wszystko jest ok. A mnie ten Harley daje tak ogromną frajdę, jaką mało który motocykl wcześniej dawał. I o to naprawdę było warto zrobić ten szaleńczy trochę krok, czyli sprzedać wszystkie motocykle, które lubiłem, po to, żeby kupić motocykl, który lubię bardziej. I to chyba tyle chciałem wam powiedzieć. Myślę, że część z was na pewno mnie zrozumie. Część z was może też ma podobne doświadczenia. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie przeczytam. A tymczasem żegnam się. Mam nadzieję, że wkrótce nakręcimy coś z Marcinem, zgodnie z tym, co żeśmy sobie zaplanowali i że mogę śmiało powiedzieć, że do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.